Lot komercyjny o numerze L O zero osiem cztery wystartował z Genewy, przecinając chmury w kierunku Warszawy w popołudnie, gdy niebo nad Bałtykiem przybrało ołowiano-szarą barwę. Wewnątrz klasy biznes powietrze było gęste od zapachu drogich perfum i aromatu wieloletniego koniaku. Cały pierwszy rząd został zarezerwowany przez delegację negocjacyjną do spraw energetyki z Moskwy. Najbardziej wyróżniającym się z nich był Wiktor Volkov, typowy oligarcha nowej ery. Ręcznie szyty włoski garnitur opinający potężną sylwetkę, szwajcarski zegarek lśniący na nadgarstku i donośny basowy głos, który zawsze dominował nad innymi. Dla Wiktora ta podróż do Warszawy nie była misją dyplomatyczną, lecz aktem łaski. Wierzył, że Polska w obliczu zimowego głodu gazowego będzie musiała paść na kolana przed warunkami, które ze sobą wiózł. Spójrz tam w dół. Wiktor wskazał palcem przez okno, uśmiechając się szyderczo do swojego sekretarza. Te pola zamarzną, jeśli jutro nie podpiszę tego papierka. Pamiętaj, jesteśmy królami. W całkowitym kontraście do tego zgiełku, na ciasnym siedzeniu dwadzieścia dwa C w końcowej części klasy ekonomicznej, Ewa Nowak siedziała cicho jak cień. Będąc po czterdziestce, Ewa nosiła w sobie surowe piękno skały smaganej morskim wiatrem. Jej krótko ścięte włosy odsłaniały srebrne pasma, których nie trudziła się farbować, a na jej twarzy bez makijażu widniały zmarszczki wokół oczu. Ubrana była w znoszoną, popielatą kurtkę polarową z przetartymi łokciami i wypłowiałe dżinsy. Jej bagażem podręcznym był stary plecak wojskowy z wyblakłego prezentu, który ściskała między nogami z pełną czujnością. Kiedy Ewa przechodziła przez klasę biznes podczas wchodzenia na pokład, przypadkowo potrąciła ramię Wiktora. Otrzepał on rękaw, jakby dotknęło go coś brudnego, rzucając po rosyjsku pełne pogardy zdanie: to właśnie zapach nędzy. Cała kabina wybuchnęła śmiechem. Ewa nie odpowiedziała, jedynie pochyliła głowę i przyspieszyła kroku. Przywykła do bycia niedocenianą. W rzeczywistości był to najlepszy kamuflaż, jaki w tej chwili miała. Gdy samolot wleciał w międzynarodową przestrzeń powietrzną nad Morzem Bałtyckim, niewidzialną granicę między blokami wojskowymi, zapaliła się sygnalizacja zapiąć pasy. Ale nie z powodu turbulencji atmosferycznych. Ogromny czarny cień nagle przemknął pod skrzydłem samolotu. Tak blisko, że strumień gazów wylotowych sprawił, iż Boeingiem S T trzydzieści siedem gwałtownie wstrząsnęło. Pasażerowie zaczęli krzyczeć. Za lewym oknem, przebijając się przez warstwę mgły, ukazał się myśliwiec Su pięćdziesiąt siedem w cyfrowym kamuflażu z czerwoną gwiazdą na skrzydle.
Leciał równolegle, na wyciągnięcie ręki, niczym rekin płynący obok ofiary. A potem z prawej strony pojawił się drugi. W klasie biznes, po początkowym przerażeniu, Wiktor Volkov wybuchnął śmiechem. Uderzył dłonią w stolik. Widzicie, to są siły powietrzne Rosji. Wiedzą, że jestem w tym samolocie. Przybyli, aby eskortować najważniejszą delegację. Młoda kobieta towarzysząca delegacji, influencerka zajmująca się brudnym P R-em dla Wiktora, natychmiast podniosła telefon, by prowadzić transmisję na żywo. Patrzcie wszyscy, potęga matki Rosji, podniebni wojownicy chronią nas nawet na obcej ziemi. Ale na miejscu dwadzieścia dwa C Ewa nie widziała żadnej ochrony. Jej stalowe oczy zmrużyły się, śledząc każdy ruch Su pięćdziesiąt siedem. Kąt natarcia piętnaście stopni, dystans mniejszy niż trzydzieści metrów, mruknęła Ewa, a na jej czole pojawił się zimny pot. Oni nie eskortują, oni stosują cieniowanie. Mężczyzna siedzący obok niej zapytał drżącym głosem. Co to znaczy cieniowanie? Polski radar obrony powietrznej zobaczy dwa punkty zlane w jeden, wyjaśniła szybko Ewa, a jej głos stał się ostry i zimny, zupełnie inny niż jej zwykła, powolna powierzchowność. Używają tego samolotu cywilnego jako żywej tarczy, aby zbliżyć się do granicy NATO bez zostania zestrzelonymi. Robią z nas zakładników. Jeśli polska obrona przeciwlotnicza otworzy ogień, trafią omyłkowo w samolot pasażerski. Jeśli nie strzelą, dwa Su pięćdziesiąt siedem zbiorą wystarczającą ilość danych o częstotliwościach radarów, zanim zawrócą. To była brudna i niezwykle niebezpieczna gra. W tym momencie samolot pasażerski przechylił się mocno w lewo. Kapitan ogłosił głosem łamiącym się ze strachu. Szanowni pasażerowie, samoloty wojskowe żądają od nas obniżenia pułapu i zmiany kursu w stronę Kaliningradu. Ja nie mogę sprzeciwić się rozkazom. Wiktor wstał, krzycząc z dumą. Róbcie, co mówią. Eskorta honorowa chce mnie tylko zabrać na chwilę do domu. Ewa wiedziała, że nie może siedzieć bezczynnie. Ze starego plecaka pod nogami wyciągnęła przedmiot, który zawsze nosiła ze sobą jak talizman. Ratunkową radiostację P R C sto dwanaście starego typu, używaną przez pilotów po katapultowaniu, zdolną do nadawania na międzynarodowej częstotliwości ratunkowej Guard Frequency. Odpięła pasy i wstała. Szef pokładu, Marek, rzucił się, by zagrodzić jej drogę. Proszę pani, proszę natychmiast usiąść. Co pani zamierza zrobić? Jeśli nie chce pan zginąć razem z wybujałym ego tego bogacza, to niech pan zejdzie mi z drogi. Ewa odepchnęła rękę Marka ze zdecydowaną siłą żołnierza.
Nie ruszyła w stronę kokpitu, wiedząc, że drzwi są zablokowane. Skierowała się do wyjścia awaryjnego przy skrzydle, skąd miała najlepszy widok na prowadzącego Su pięćdziesiąt siedem. Wiktor zobaczył ją i wrzasnął. Co ta szalona baba znowu chce odstawić? Ochrona! Zaciągnąć ją z powrotem na miejsce. Dwaj potężni ochroniarze Wiktora ruszyli w jej stronę. Ewa nawet nie mrugnęła. Obróciła się, wbijając łokieć w czuły punkt pod żebrami pierwszego napastnika, co sprawiło, że zgiął się w pół, a następnie wykorzystując pęd, popchnęła drugiego tak, że upadł na fotele. Ruchy były czyste, bezwzględne, zupełnie niepodobne do słabej kobiety w średnim wieku. Cała kabina zamarła. Ewa przywarła do okna, włączyła radio i ustawiła częstotliwość dwieście cztery przecinek zero megaherców. Rozległ się piskliwy szum fal radiowych. Podniosła radio do ust i przemówiła po rosyjsku, głosem twardym i zimnym, wystarczająco głośno, by usłyszał ją nawet Wiktor. Na częstotliwości Gard do eskadry Suchoi lecącej na wysokości trzydziestu pięciu tysięcy stóp. Tu Husaria zero jeden. Powtarzam, tu Husaria zero jeden. W kokpicie Su pięćdziesiąt siedem rosyjski pilot drgnął. Husaria, kryptonim latającej kawalerii powietrznej Polski, najbardziej szalonych pilotów nad Bałtykiem, jednostki, o której rosyjski wywiad donosił, że została rozwiązana pięć lat temu. Wiem, co robicie, kontynuowała Ewa, patrząc prosto na myśliwiec za oknem. Taktyka ducha. Używacie tego Boeinga jako tarczy radarowej. Ale słuchajcie uważnie. Na pokładzie tego samolotu znajduje się Wiktor Volkov. Wiktor, słysząc swoje nazwisko, zamarł, a jego twarz poczerwieniała. O czym ty do cholery gadasz z moimi żołnierzami? Ewa nawet na niego nie spojrzała, kontynuując mówienie do radia, a każde słowo było jak uderzenie młota wbijającego gwóźdź. Czy jesteście pewni, że wasze dowództwo chce poświęcić portfel Kremla w zamian za kilka minut danych radarowych? Jeśli Polska otworzy ogień, Volkov zginie razem z nami. I zgadnijcie, kto stanie przed sądem wojennym. Su pięćdziesiąt siedem po lewej stronie lekko się zachwiał. Pilot się wahał. Nie wiedział, że Wiktor Volkov jest na pokładzie tego lotu. Jego misją był zwiad, a nie zabójstwo V I P a z własnej strony. Husaria zero jeden, blefujesz, odpowiedział trzeszczący głos z radia, pełen niedowierzania rosyjskiego pilota. Polska nie odważy się strzelać, gdy są cywile. Spróbuj, rzuciła wyzwanie Ewa. Jej czoło było mokre od potu, ale głos pozostał stabilny jak stal. Utrzymuję bezpośrednią łączność z systemem rakietowym obrony wybrzeża. Będę podawać wasze współrzędne w czasie rzeczywistym. Pociski Narew nie mają oczu, znajdą największe źródło ciepła, a wasze silniki są znacznie gorętsze niż silniki tego samolotu pasażerskiego.
Zaczęła dyktować. Cel alfa, kierunek dwa siedem zero, prędkość Mach zero dziewięć, namierzanie celu. W rzeczywistości Ewa nie mogła sterować pociskami z tego ręcznego radia. Grała w grę psychologiczną. Postawiła wszystko na strach pilota przed błędem i panikę Wiktora. Wiktor w tym momencie zrozumiał sytuację. Nie był eskortowany. Był używany jako żywa tarcza. Jego twarz zmieniła kolor z czerwonego na kredowo-biały. Rzucił się do okna, wrzeszcząc w bezsilności. Idioci, jestem Volkov, spieprzać stąd, nie chowajcie się za moimi plecami. Wahanie eskadry Su pięćdziesiąt siedem trwało trzydzieści sekund. Czas, który dłużył się jak wiek. I to było wszystko, czego potrzebowała Ewa. Husaria zero jeden, tu wieża kontroli lotów w Warszawie. W radiu Ewy rozległ się głęboki, pełen autorytetu głos, który dotarł również do słuchawek rosyjskich pilotów. Zidentyfikowaliśmy twój głos, pułkownik Nowak. Witamy z powrotem. Z wyższego pułapu chmur niebo rozdarły dwie błyskawice. Nie rycząc głośno jak rosyjskie silniki, dwa F trzydzieści pięć polskich sił powietrznych pojawiły się niczym prawdziwe duchy. Zanurkowały z góry, namierzając dwa Su pięćdziesiąt siedem z godziny szóstej ze śmiertelnie niebezpiecznej pozycji. Tu polskie siły powietrzne, rozbrzmiał lodowaty głos pilota F trzydzieści pięć. Naruszyliście zasady bezpieczeństwa lotów. Odlećcie natychmiast, albo zostaniecie zestrzeleni. Sytuacja się odwróciła. Element zaskoczenia przepadł, pozycja taktyczna została przejęta, a co najważniejsze, zakładnik Wiktor Volkov wrzeszczał przez radio, żądając obdarcia ze skóry dowódcy rosyjskiego lotnictwa. Dwa Su pięćdziesiąt siedem przechyliły skrzydła, odsłaniając brzuchy w geście pełnym urazy, po czym przyspieszyły, przełamując barierę dźwięku i zniknęły na wschodzie w kłębach białego dymu. Samolot pasażerski odzyskał równowagę. W kabinie pasażerskiej zapadła cisza absolutna. Wszystkie oczy zwróciły się na Ewę. Wyłączyła radio, włożyła je z powrotem do plecaka, a następnie zmęczona oparła się o ścianę samolotu. Jej ręce zaczęły drżeć, reakcja po przeciążeniu adrenaliną. Wiktor Volkov stał tam, spocony, w pomiętym garniturze. Patrzył na kobietę w starej, podartej odzieży przed sobą, osobę, którą dopiero co upokorzył, a która właśnie uratowała mu życie przed jego własną armią. Otworzył usta, by coś powiedzieć, ale nie wydobył z siebie głosu. Jego arogancja rozpadła się w pył. Ewa nie spojrzała na niego. Zwróciła się tylko cicho do szefa pokładu, Marka, który patrzył na nią jak na żywą świętą. Poproszę o szklankę wody i proszę, niech mi nikt nie przeszkadza aż do lądowania. Wróciła na miejsce dwadzieścia dwa C, ponownie kurcząc się w sobie, stając się niewidzialną kobietą w średnim wieku, ignorując spojrzenia pełne podziwu, strachu i skruchy dookoła.
Gdy samolot wylądował w Warszawie, pas startowy był zalany migoczącymi światłami radiowozów i pojazdów wojskowych. Drzwi samolotu otworzyły się. Czarna limuzyna na dyplomatycznych numerach podjechała, by odebrać Wiktora Volkova, ale tym razem nie było czerwonego dywanu. Dwóch oficerów polskiego bezpieczeństwa chłodno poprosiło go o pójście z nimi w celu wyjaśnienia incydentu bezpieczeństwa. Wiktor ze spuszczoną głową powlókł się za nimi, nie mając już w sobie nic z króla. Jego świta i influencerka zamilkli, ukradkiem wyłączając telefony. Po drugiej stronie schodów zatrzymał się wojskowy Humvee. Generał dywizji polskich sił powietrznych o śnieżno-białych włosach czekał w postawie zasadniczej. Gdy Ewa zeszła na dół, wiatr na lotnisku rozwiewał poły jej starej polarowej kurtki. Wyglądała tak drobno na tym ogromnym lotnisku, ale jej cień padający na pas startowy wydawał się niezwykle wielki. Generał zasalutował zgodnie z regulaminem wojskowym. Tłum pasażerów czekający na autobus wstrzymał oddech, obserwując tę scenę. Pułkownik Nowak, głos uwiązł mu w gardle. Dziękuję za zachowanie zimnej krwi. Gdyby wystrzelili, mielibyśmy trzecią wojnę światową. Ewa poprawiła pasek plecaka, uśmiechając się blado. Był to jej pierwszy uśmiech tego dnia. Po prostu nie chciałam, żeby mój mąż był rozczarowany. Nienawidził, gdy latali brawurowo po jego niebie. Mąż Ewy, jej skrzydłowy numer dwa, zginął dziesięć lat temu w podobnej misji przechwytującej, ale nigdy nie zostało to publicznie uznane. Dzisiaj Ewa dopisała dalszy ciąg jego historii. Samochód jest gotowy, by odwieźć panią do domu, powiedział generał. Nie trzeba. Ewa potrząsnęła głową. Pojadę autobusem. Lubię patrzeć na spokojne miasto. Odeszła, mijając reporterów, którzy próbowali zrobić zdjęcie Wiktorowi Volkovowi. Nikt nie robił zdjęć Ewie. Wtopiła się w tłum, stając się z powrotem zwykłą obywatelką niezłomnego kraju. Ale tam w górze czarne chmury rozstąpiły się, odsłaniając pierwsze migoczące gwiazdy, oświetlające drogę bohaterki, która nie potrzebuje medali. Wierzę, że prawdziwa siła narodu nie leży w głośnych deklaracjach tych, którzy dzierżą władzę, lecz w cichej odwadze i mądrości najzwyklejszych ludzi, gdy ojczyzna ich potrzebuje.